Cześć! W tym materiale przyjrzymy się dwóm najbardziej popularnym i najlepszym metodom przewożenia rowerów samochodem, czyli bagażnikowi na hak oraz bagażnikowi dachowemu. Porównamy sobie te rozwiązania, powiemy, jakie mają plusy, jakie minusy, ale już na wstępie muszę Wam powiedzieć, że oba te rozwiązania są bardzo skuteczne i sprawdzają się w codziennym użytkowaniu. Są po prostu bardzo różne, zupełnie inne. Każde z nich ma zalety, każde z nich ma wady i tak naprawdę nie jest pytanie, które z nich jest lepsze, a które jest bardziej dopasowane do Twoich konkretnych potrzeb. Zapraszam! Zanim przejdziemy do tego, jak te bagażniki sprawdzają się w trakcie jazdy, warto jeszcze wyjść do tego etapu, który jest przed zakupem. Dlatego, że nie zawsze dany bagażnik będzie Wam pasował, dlatego że możecie mieć na przykład zbyt ciężki rower, żeby wkładać go na bagażnik dachowy, albo zbyt wysokie auto, żeby włożyć rower na dach. I tak naprawdę właśnie na tym etapie zakupów, decyzji tego, które rozwiązanie wybrać, musicie spojrzeć na Wasze auto, na Wasz rower i właśnie przez ten pryzmat wybierać też bagażnik. No i właśnie od tych takich ograniczeń i kwestii montażowo-logistycznych chciałbym dzisiaj zacząć. Bardzo ważne jest to, może zacznijmy od samochodu, żeby zobaczyć, jak wysokie jest nasze auto. Zwróćcie uwagę, na przykład jest niski samochód, na takie auto bardzo łatwo założyć rower na dach, ale na przykład na takie większe już Volvo, jakiegoś SUV-a albo Jeepa, ciężko jest dźwignąć ciężki rower i włożyć go na dach, bo tak naprawdę no jest to ruch wymagający dużej siły. Więc pierwsza sprawa, patrzymy na to, jakie mamy auto. Druga sprawa, patrzymy na to, na jakim rowerze jeździmy. Bo jeżeli na przykład jest to jakiś sportowy rower typu gravel, typu góral, no to on nie jest ciężki, jego łatwo jest włożyć na dach. Natomiast jeżeli jest to rower elektryczny, miejski, trekkingowy, czyli dużo cięższe rowery, no to szczególnie w przypadku osób o niższym wzroście oraz kobiet, no ciężko jest taki rower dźwignąć i włożyć na dach. Od tego warto wyjść na samym początku. Druga sprawa, no to jest kwestia tego, czy nasze auto nie ma jakichś ograniczeń. Na przykład często szklany dach jest takim ograniczeniem, bo producenci bagażników jakby zabraniają używania bagażników dachowych na autach ze szklanym dachem, dlatego że taki bagażnik wywiera naprężenia i może powodować nawet pęknięcia takiego dachu, co oczywiście jest niebezpieczne, no i kosztowne w konsekwencjach. Kolejną kwestią jest sprawa estetyki. Przecież nie każdy z nas, tak jak my akurat branżowi, dziennikarze rowerowi, jeżdżą samochodem z rowerami kilka razy w tygodniu. Jeżeli na przykład Ty jeździsz na wycieczkę rowerową raz w miesiącu, raz na 2 miesiące, no to założenie bagażnika dachowego w sumie mija się z celem, no bo potem jeżdżenie z nim te całe 2 miesiące bez sensu na dachu jest troszeczkę no jakby niepotrzebne, tak? Będzie głośniej, będzie większe spalanie, wolelibyśmy tego uniknąć i wtedy właśnie może lepszym pomysłem jest kupno bagażnika na hak i po prostu zdemontowanie go po jednej wycieczce w oczekiwaniu na kolejną, nie jeżdżenie z bagażnikiem cały czas zamontowanym.
Kolejną sprawą jest właśnie estetyka. Wielu z nas ma ładny samochód, o który dba, który cieszy oko, no i też bez sensu jest go, że tak powiem, zabrudzać takim bagażnikiem, który jak już zamontujemy, no to raczej zostaje z nami na cały sezon letni. I wtedy znowuż lepiej wybrać bagażnik na hak. Z kolei jeżeli na przykład tak jak my jeździcie na rowerach bardzo często, kilka razy w tygodniu bierzecie rower do samochodu, czyli właśnie na dach bądź na hak, no to fajnie mieć bagażnik na dachu, bo jakby cała instalacja roweru jest dużo szybsza, po prostu go zakładacie i jedziecie. No i na koniec kwestia takiej ogólnej logistyki podczas zakupu. Nie każde auto fabrycznie ma hak, nie każdy z Was ma już hak w samochodzie i na przykład chcąc założyć sobie bagażnik na hak, musicie liczyć się jeszcze z tym, że czeka Was zakup haka, jego legalizacja w urzędzie, kupno dodatkowej tablicy rejestracyjnej, żeby można było legalnie jeździć po naszych drogach. Więc jakby każde to rozwiązanie ma swoje plusy, ma swoje minusy. Ja mogę powiedzieć tylko ze swojego przykładu, bo akurat przez całe swoje życie miałem okazję jeździć sporo z bagażnikiem dachowym, ale też dosyć długi czas z bagażnikiem na hak, że dla osób, które jeżdżą z rowerem gdzieś bardzo często, bagażnik dachowy jest fajny, dlatego że mimo że ma niższą kulturę podczas jazdy, jest mniej takim no, zaawansowanym urządzeniem, po prostu z nim się jeździ gorzej, to jest on wygodniejszy, bo jest szybszy. Po prostu wychodzimy z domu, zakładamy rower i jedziemy. Natomiast jeżeli jeździmy okazjonalnie, raz w tygodniu, raz na miesiąc, no to to rozwiązanie jest lepsze, bo na co dzień nasze auto nie ma tego bagażnika zamontowanego, a kiedy jedziemy w jakąś trasę, no to jest to dużo bardziej, że tak powiem, kulturalne rozwiązanie, które po prostu zapewnia bardziej cichą podróż i bardziej ekonomiczną podróż. Całe zagadnienie ograniczeń wypływających z naszego samochodu oraz roweru, który posiadamy, mamy już zamknięty, a teraz przechodzimy do kwestii użytkowych i myślę, że warto rozpocząć od tego, jak montuje się rowery na oba typy bagażników. No i tutaj bez dwóch zdań warto zacząć od tego, ile waży rower, bo jeżeli rower jest lekki, jest to sportowa szosa, gravel, góral, wtedy bez problemu możemy taki rower założyć na bagażnik dachowy. Natomiast w przypadku ciężkich rowerów, rowerów miejskich, elektrycznych, takich trekkingów, które mają oświetlenie, bagażniki, błotniki, myślę, że tam nie ma sensu bawić się w bagażniki dachowe, bo te rowery są na tyle ciężkie, że dźwignięcie ich na dach po pierwsze jest niewygodne, po drugie może skończyć się kontuzją, a po trzecie, jeżeli rower na przykład wyślizgnie nam się z ręki, możemy obić sobie dach. I tutaj bez dwóch zdań warto tak to skwitować, że jeżeli rower jest lekki i sportowy, będziemy go mogli łatwo i wygodnie wozić na dachu. Jeżeli jest takim no raczej cięższym sprzętem, poprzestałbym na bagażniku na hak, bo to będzie dużo prostsze i w ogóle zakładanie roweru na bagażnik na hak jest po prostu łatwiejsze. Nie musimy go wysoko podnosić, nie musimy dźwigać dużego ciężaru, tylko hop, lekki ruch wkładamy na platformę i gotowe. Jeżeli chodzi o kwestię zapinania kół, zapinania ramy, tak naprawdę oba te bagażniki są bardzo proste w użyciu. No i jeszcze warto w tym miejscu przejść do tego, jakie mamy auto, o tym już mówiłem na wstępie, bo na pewno Do samochodów, które są niskie, powiedzmy są jakieś kompakty, sedany i tego typu auta, które po prostu nie są bardzo podniesione, no to tam bagażnik dachowy sprawdza się bardzo dobrze. Ale jeżeli mamy jakiegoś SUV-a, Jeepa, czy nawet jakiegoś busa, nie wiem, coś po prostu, co jest wysokie, no to tam właściwie nic innego niż bagażnik na hak nie będzie właściwe, bo włożenie tego roweru będzie bardzo trudne. Ja jestem osobą wysoką, no to jeszcze jakoś może sobie bym z tym poradził, ale zwróćcie uwagę, dla osób o niższym wzroście, dla kobiet, znowu bagażnik na hak jest po prostu bardziej praktyczny i bardziej komfortowy. Ale tutaj jedna uwaga, bo bardzo ważne jest powiedzenie sobie wprost jednej przykrej rzeczy. Bagażniki na hak mieszczą potencjalnie 3, a nawet 4 rowery, jeżeli dołożymy taką specjalną dokładkę do niego. Ale prawda jest taka, że upchnięcie 3 rowerów na takim bagażniku, szczególnie jeżeli są takie masywne jakieś górskie fule na przykład, jest trudne. Tutaj jest ciasno, tutaj jest mało miejsca i te rowery, mimo że stoją na zakładkę, czyli jeden ma kierownicę w tą stronę, drugi w tamtą i ponownie trzeci w tą, ale zrobienie tak, żeby te rowery się nie dotykały, żeby stały w miarę bezpiecznie, plus można było je objąć tymi łapami, nie jest wcale takie proste. I moim zdaniem, jeżeli mamy 3 rowery i chcemy jakby szybko się spakować na wycieczkę, no to bagażnik na dachu będzie wygodniejszy, bo zwróćcie uwagę, że 3 rowery na dachu to jest taka przestrzeń mniej więcej, a 3 rowery tutaj są na takiej przestrzeni. I to jest ogromna różnica. I prawda jest taka, że jeżeli na przykład mamy dużą rodzinę, czteroosobową, i jedziemy raz w roku z rowerami na urlop, no to jakoś się przemęczymy i te rowery poukładamy na takiej platformie. Ale jeżeli jeździmy często, na przykład nawet co tydzień wybieramy się na wycieczkę w góry i mamy ochotę zabrać ze sobą 4 czy 5 rowerów, nie kombinujmy. Kupmy sobie dwa bagażniki, będzie znacznie bardziej wygodnie. To oczywiście nie jest temat na to porównanie, bo tutaj zastanawiamy się, jakie są zalety między bagażnikiem na hak i bagażnikiem na dach, ale miejcie to na uwadze, że na dachu dużo łatwiej jest ułożyć dużo rowerów niż na platformie na hak. Teraz przechodzimy do tematu, który podlega najczęstszym dyskusjom, czyli kultura jazdy z oboma typami bagażników. No i bez dwóch zdań już na wstępie trzeba powiedzieć, że po prostu kultura jazdy z bagażnikiem na hak jest wyższa. Tutaj kłopotem jest to, że już same belki, nawet nie tylko sam bagażnik, ale same belki stawiają duży opór powietrza, zaburzają całą aerodynamikę samochodu i niezależnie od tego, czy jedziemy sobie bez roweru, ale mamy cały komplet na dachu, czy jedziemy z rowerem, no to będzie wyraźnie, wyraźnie głośniej. I dodatkowa kwestia jest taka, że wprawdzie oba rozwiązania mają nałożony limit prędkości przez producenta bagażnika i z oboma nie można jeździć zbyt szybko, ale fakty są takie, że tutaj przy 120, 130 na godzinę cały rower będzie wibrował, będzie wpadał w rezonans i będziemy się aż na niego bali, jak będziemy patrzyli, jak on mocno się przesuwa na boki. Natomiast tak z praktyki patrząc, jeżdżąc z bagażnikiem, z platformą na haku, możemy jechać spokojnie 140 na autostradzie i te rowery w ogóle nie podlegają jakimkolwiek ruchom. Także bez dwóch zdań, jeżeli chodzi o taką stabilność jazdy, bezpieczeństwo podczas jazdy po dziurach, podczas jazdy dużą prędkością i ogólnie ciszę w samochodzie, platforma na hak tutaj absolutnie dominuje i deklasuje wręcz bagażnik dachowy. Ale to jest w ogóle ciekawa sprawa, bo ja Wam powiem jako praktyk, że Czuję te zalety. Dużo lepiej mi się jeździ w trasie z bagażnikiem na haku, dlatego że jest właśnie cicho, jest niższe spalanie, nie ma całego tego bujania rowerem, mogę jechać szybciej w trasie, mogę szybciej pokonać całą trasę z punktu A do punktu B. Ale jeżeli jeżdżę na rower na przykład 3 razy w tygodniu i za każdym razem muszę go wyciągać z piwnicy, bądź jeżeli go trzymacie w garażu, no to chociaż wyciągnąć go z garażu, zakładać, jest to trochę męczące i prawda jest taka, że im trasa jest dłuższa i im rzadziej jeździcie, tym zawsze ta platforma na haku będzie lepsza. Ale jeżeli jesteście takim użytkownikiem, który jeździ na rower często, to będziecie lubili bagażnik dachowy za to, że jest po prostu błyskawiczny w użyciu. Dużo mówimy sobie o tym, jak jeździ się samochodem jako kierowca. Ale warto też powiedzieć od drugiej strony, czyli jak czuje się nasz rower, <laughs> kiedy transportujemy go na tych dwóch rozwiązaniach. No i na pewno fakty są takie, że podczas jazdy z rowerem na dachu latem, szczególnie latem, nasz rower będzie cały brudny od różnych owadów, które po drodze złapiemy. Tak jak łapiemy je na maskę, tak samo złapiemy je na cały widelec, kierownicę. I zwyczajnie no, nie jest to zdrowe do lakieru i też nie jest fajne, bo potem trzeba to czyścić. I jeżeli chodzi o wożenie roweru latem, no to na pewno rower zdjęty z platformy na haku jest po prostu dużo czystszy, ma tylko lekko zakurzone koła i to w zasadzie tyle, a rower zdjęty z dachu po prostu jest cały usyfiony po takiej podróży. A jeżeli chodzi o jazdę zimą, kiedy dużo soli unosi się w powietrzu rozpryskiwanej przez koła samochodów, nie tylko naszego auta, ale też tych aut, które nas mijają, no to oba rowery będą zimą po prostu usyfione, ale warto pamiętać o tym, że latem na pewno nasz rower mniej cierpi na bagażniku, który jest na haku. Ale jest jeszcze jedna kwestia, kwestia ewentualnych wypadków. Oczywiście nie rozpatrujemy tego, no bo mamy nadzieję, że nikomu nic się złego nie przytrafi, ale zdarzają się sytuacje różne na drogach i na pewno podczas jakiegoś takiego mocnego dzwona, wdachowania i tego typu wydarzeń, no to nie ma znaczenia, no bo na obu bagażnikach rowery będą roztrzaskane, ale podczas miejskiej stłuczki na pewno bardziej bezpieczny jest rower, który jest na dachu, dlatego że on w tej stłuczce w ogóle nie ucierpi. Natomiast rower, który jest założony z tyłu, pewnie zostanie zmiażdżony i jest to pewnego typu minus tego rozwiązania, ale mówię, myślę, że tego typu rozważania zostawmy sobie na inny materiał. Przechodzimy do kolejnych tematów związanych z przewożeniem rowerów na dwóch typach bagażników. Czas na koszty. Wewnętrzny księgowy zawsze każe nam porównywać oba rozwiązania. Czy taniej będzie kupić platformę, czy taniej będzie kupić bagażnik na dach. I prawda jest taka, że jeżeli jesteśmy singlami, jeździmy w pojedynkę, albo jesteśmy parą, jeździmy tylko z dwoma rowerami, no to rzeczywiście zakup belek plus dwóch bagażników dachowych będzie niższym kosztem niż zakup platformy. Ale na pewno trzeba sobie powiedzieć, że im więcej jest nas w rodzinie, im więcej rowerów wozimy, tym bardziej zaczyna się opłacać bagażnik na hak. No i oczywiście warto jeszcze mieć jedną rzecz na uwadze, że sam zakup haka, jego legalizacja oraz zakup dodatkowej tablicy rejestracyjnej w urzędzie, to też są dodatkowe koszty. Ale mówię, zawsze rozpatrujmy to raczej nie w tej perspektywie takiej krótkodystansowej, no bo osobno trzeba jeszcze sobie policzyć to, że zyskamy podczas każdej podróży, dlatego że spalanie z bagażnikiem z tyłu jest praktycznie identyczne jak podczas jazdy bez bagażnika, a spalanie z rowerem na dachu, kiedy jedziemy szybko na autostradzie, będzie wyraźnie, wyraźnie większe i na pewno w perspektywie dłuższego czasu bardziej opłaca się bagażnik na hak. Tak naprawdę całe te rozważania powoli dobiegają końca, ale warto mieć uwagę na kilka pobocznych tematów. Pierwsza sprawa, jakaś dłuższa podróż, chęć zjechania sobie do restauracji. Bywa, że potrzebujemy zaparkować na parkingu, gdzie jest wjazd ograniczony z ograniczoną wysokością, kwestia wjechania na jakiegoś McDrive'a. Zawsze jazda z bagażnikiem na dachu wiąże się z taką większą ostrożnością, większą uwagą. Nie wszędzie możemy wjechać, nie każde miejsce jest dla nas dostępne i to bywa problem. I w ogóle nawet jeżeli mieszkamy w domu z garażem, czy to takim podziemnym w bloku, czy własnym pojedynczym, no to zawsze jest ten stres, że w nerwach i takiej gonitwie każdego dnia codziennego można o tym zapomnieć i wjechać do garażu z rowerem na dachu, czego oczywiście nie życzymy. I tutaj na pewno bagażnik na haku jest bezpieczniejszy. Tutaj nie musimy aż tak dużo się koncentrować, chociaż również jest kwestia parkowania, gdzie kiedy parkujemy tyłem, musimy mieć na uwadze, że nasz pojazd jest dłuższy. Ale bez dwóch zdań trzeba sobie powiedzieć tak, że jazda z bagażnikiem na dachu jest bardziej stresująca niż jazda z bagażnikiem na haku. A kolejną kwestią, którą warto poruszyć, to przechowywanie. Zakładam, że większość z Was, kiedy założy sobie bagażnik na dach, będzie z nim jeździła przez cały sezon letni, a osoby, które będą jeździły z bagażnikiem na haku, będą go ściągały co każdy wyjazd na rower. I teraz, jeżeli mieszkamy w domu jednorodzinnym, absolutnie nie jest to problem, ściągamy bagażnik, dajemy sobie do garażu i po problemie. Natomiast jeżeli mieszkamy na przykład w bloku i musimy go przenieść z parkingu do naszej klatki schodowej, wnieść do piwnicy czy do jakiejś komórki lokatorskiej, ewentualnie do mieszkania, zawsze jest to kłopot, jest to przenoszenie ciężkiego jakby nie było, bo te bagażniki ważą około 20 kg elementu i to jest mały minus. Ale tak naprawdę są to kwestie marginalne. Myślę, że najważniejsze jest to, żeby patrzeć na to, jaki mamy rower, jakie mamy auto oraz jak często jeździmy gdzieś dalej z rowerami i ile potrzebujemy zabrać ze sobą rowerów. Podsumowując, jak sami widzicie, oba typy bagażników mają mnóstwo zalet, ale mają też swoje wady. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o kwestię kultury jazdy, to bez dwóch zdań bagażnik na hak jest tym lepszym rozwiązaniem. Jest bardziej cichy, oferuje mniejsze spalanie, po prostu oferuje bardziej przyjemną, łatwiejszą i lepszą jazdę samochodem, kiedy mamy ze sobą rowery. Natomiast bagażnik dachowy ma również sporo plusów. Na ich liście przede wszystkim bym zaliczył to, że jeżeli często jeździmy na rower, to omija nas ta cała procedura wyciągania bagażnika z garażu, montowania go na haku. Jest to szybsze. Jeżeli jeździmy 3-4 razy w tygodniu, no to po prostu będziemy z tego dużo bardziej zadowoleni. I podobnie w kwestii użytkowników, którzy jeżdżą na rowerze sami bądź tylko w dwie osoby, no to kupno dwóch bagażników dachowych i belek jest też tańsze niż kupno platformy. Ale tak naprawdę myślę, że tutaj nie ma co porównywać. Każdy z Was jest innym użytkownikiem, ma inne auto, ma inny rower, ma inne potrzeby. I myślę, że po tym materiale już dokładnie wiecie, jaki bagażnik wybrać dla siebie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie kciuka w górze, no i zostawcie suba, żeby być na bieżąco z naszymi treściami na kanale na YouTubie. Trzymajcie się, dziękuję, do zobaczenia.